Kolejny długi weekend majowy, no i oczywiście drugi meeting karpiowy tutaj w Starym Sączu, na tym zbiorniku wodnym. Stoimy praktycznie w, na linii rozdzielającej część, powiedzmy połowę, jedna, jedną połowę grup łowiących ryby od drugiej połowy. Za chwilę pokażemy wam, zresztą obeszliśmy już ten staw nieraz, bo dzisiaj to już jest trzeci dzień zawodów, cofniemy się troszeczkę może później w czasie. Zobaczcie, jak wszystko się zaczęło, jak, jak przebiegały. Naprawdę mamy nagranych kilka bardzo fajnych momentów, w których te ryby zostały holowane, były wyławiane. Natomiast, natomiast zobaczcie też, jaka, jaka jest atmosfera. No tutaj ym, zaczynając od tej strony jest chyba dziewięć pierwszych załóg i to tak się jeszcze udało, że mniej więcej są to osoby w, znające się ze sobą, są znajome. Natomiast cała reszta, no to tamten brzeg i tutaj jeszcze kawałek. Ym, powiem tak, że w tym roku z tego, z tego co żeśmy się dowiedzieli, jest o jedną drużynę więcej, czyli jest dwadzieścia siedem załóg. No i dodatkowo jeszcze ten meeting robi się coraz bardziej międzynarodowy, bo z tego, co usłyszeliśmy, z tego, co zresztą chyba sami będziecie mieli okazję usłyszeć, zjawiło się bardzo wiele osób i z Anglii, i z Niemiec, no praktycznie z całej Europy. Dlatego, żeby nie przedłużać, zapraszam od samego początku, czyli od, od rozpoczęcia zawodu, oficjalnego rozpoczęcia, poprzez te wszystkie noce, które do tej pory Do tej pory tutaj wszystkie załogi miały okazję przeżyć, łowić. No i pożegnamy się z wami już na oficjalnym zakończeniu w dniu kolejnym, czyli w dniu jutrzejszym.
No jak? Czyli wzięli to.
Kiedy się zawody kończą? Które?
Jak jedenasta wybije, to mnie nie interesuje, czy Pac-Man będzie.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich na drugim meetingu PETA. Nie wszyscy jeszcze są, z tego co wiem, aczkolwiek musimy już zaczynać, ponieważ godzina wybiła. Myślę, że wiele nie trzeba mówić. Wszyscy, którzy tutaj są, byli praktycznie w tym samym składzie bądź w innym składzie w ubiegłym roku. Ci, którzy są, bardzo nam miło, że są jeszcze raz. Sponsorów nie będziemy wymieniać tak jak w ubiegłym roku, ponieważ jest tych sponsorów troszeczkę więcej. Co mogę powiedzieć? No, rozpoczynamy drugi Carp Meeting PETA. Zaczniemy za chwilę losowanie pierwszej drużyny, która będzie losować pierwsze stanowisko i kolejną drużynę.
Okej. Wywóz zestawów w godzinach tak jak są ustalone, dowolnymi środkami pływającymi. Czy wpław, czy na materacu, czy łódką, czy motorówką. Tu koledzy mają, więc będą pewnie korzystać z tego. Kolejna rzecz to jest w przypadku wyciągnięcia ryby zezwala się na wypłynięcie z zestawem, ale tylko w przypadku wy, y, złowienia ryby. Nieważne co to będzie, obojętnie, byle ryba była na brzegu. Można wypłynąć i zanęcić pod zestaw tylko. Tą jedną wędkę, dokładnie. Kolejna rzecz, no. Stanowiska usytuowane na brzegu zachodnim. To są te stanowiska.
dwadzieścia siedem, sześć, pięć i cztery.
Tutaj. Tutaj. Ponieważ tu są stanowiska i tu są stanowiska. Tutaj wbiliśmy kołek, który jest nieopisany, nie ma na nim karteczki. Z linii wody granica jest między tym pomostem a tym kołkiem. Nie mogą dalej wypływać te drużyny usytuowane na tych stanowiskach. To samo tyczy tych stanowisk. Nie mogą wpływać poza tą granicę. Będzie on, jest ona na tyle widoczna, myślę, że każdy będzie widział to.
Bo tutaj było takie pytanie, jeżeli ktoś coś tam nie może, partner musi wyjechać albo coś. Zespół jest zespół, cztery baty. Nikt nie dotyka się wędki. Oczywiście. Sam sobie radzi, dokładnie. E, e, momencik, sędzią, sędzią głównym jest jak w ubiegłym roku e, kolega Artur. E, numer do kolegi Artura jest, będzie na e, karcie startowej.
Myślę, że nie wiem, jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś pytania. Ogłaszam drugi car meeting PETA za otwarty. Przechodzimy do losowania. Witam serdecznie wszystkich.
No jak? Czyli wzięli to. Jak jedenasta wybije, to mnie nie interesuje, czy Pac-Man będzie.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich na drugim meetingu PETA. Nie wszyscy jeszcze są, z tego co wiem, aczkolwiek musimy już zaczynać, ponieważ godzina wybiła. Myślę, że wiele nie trzeba mówić. Wszyscy, którzy tutaj są, byli praktycznie w tym samym składzie bądź w innym składzie w ubiegłym roku. Ci, którzy są, bardzo nam miło, że są jeszcze raz. Sponsorów nie będziemy wymieniać tak jak w ubiegłym roku, ponieważ jest tych sponsorów troszeczkę więcej. Co mogę powiedzieć? No, rozpoczynamy drugi Carp Meeting PETA. Zaczniemy za chwilę losowanie pierwszej drużyny, która będzie losować pierwsze stanowisko i kolejną drużynę.
Okej. Wywóz zestawów w godzinach tak jak są ustalone, dowolnymi środkami pływającymi. Czy wpław, czy na materacu, czy łódką, czy motorówką, tu koledzy mają, więc będą pewnie korzystać z tego. Kolejna rzecz to jest w przypadku wyciągnięcia ryby zezwala się na wypłynięcie z zestawem, ale tylko w przypadku wy, y, złowienia ryby. Nieważne co to będzie, obojętnie.
Kolejny długi weekend majowy, no i oczywiście drugi meeting karpiowy tutaj w Starym Sączu, na tym zbiorniku wodnym. Stoimy praktycznie w, na linii rozdzielającej część, powiedzmy połowę, jedna, jedną połowę grup łowiących ryby od drugiej połowy. Za chwilę pokażemy wam, zresztą obeszliśmy już ten staw nieraz, bo dzisiaj to już jest trzeci dzień zawodów, cofniemy się troszeczkę może później w czasie. Zobaczcie, jak wszystko się zaczęło, jak, jak przebiegały. Naprawdę mamy nagranych kilka bardzo fajnych momentów, w których te ryby zostały holowane, były wyławiane. Natomiast, natomiast zobaczcie też, jaka, jaka jest atmosfera. No tutaj ym, zaczynając od tej strony.
Byle ryba była na brzegu. Można wypłynąć i zanęcić pod zestaw tylko. Tą jedną wędkę, dokładnie. Kolejna rzecz, no. Stanowiska usytuowane na brzegu zachodnim. To są te stanowiska.
dwadzieścia siedem, sześć, pięć i cztery.
Tutaj. Tutaj. Ponieważ tu są stanowiska i tu są stanowiska. Tutaj wbiliśmy kołek, który jest nieopisany, nie ma na nim karteczki. Z linii wody granica jest między tym pomostem a tym kołkiem. Nie mogą dalej wypływać te drużyny usytuowane na tych stanowiskach. To samo tyczy tych stanowisk. Nie mogą wpływać poza tą granicę. Będzie on, jest ona na tyle widoczna, myślę, że każdy będzie widział to.
Bo tutaj było takie pytanie, jeżeli ktoś coś tam nie może, partner musi wyjechać albo coś. Zespół jest zespół, cztery baty. Nikt nie dotyka się węty. Oczywiście. Sam sobie radzi, dokładnie. E, e, momencik, sędzią, sędzią głównym jest jak w ubiegłym roku e, kolega Artur, e, numer do kolegi Artura jest, będzie na e, karcie startowej.
Myślę, że nie wiem, jeżeli ktoś ma jeszcze jakieś pytania. Ogłaszam drugi car meeting PETA za otwarty. Przechodzimy do losowania. Witam serdecznie wszystkich.
Jest chyba dziewięć pierwszych załóg i to tak się jeszcze udało, że mniej więcej są to osoby w, znające się ze sobą, są znajome. Natomiast cała reszta, no to tamten brzeg i tutaj jeszcze kawałek. Ym, powiem tak, że w tym roku z tego, z tego co żeśmy się dowiedzieli, jest o jedną drużynę więcej, czyli jest dwadzieścia siedem załóg. No i dodatkowo jeszcze ten meeting robi się coraz bardziej międzynarodowy, bo z tego, co usłyszeliśmy, z tego, co zresztą chyba sami będziecie mieli okazję usłyszeć, zjawiło się bardzo wiele osób i z Anglii, i z Niemiec, no praktycznie z całej Europy. Dlatego, żeby nie przedłużać, zapraszam od samego początku, czyli od, od rozpoczęcia zawodu, oficjalnego rozpoczęcia, poprzez te wszystkie noce, które do tej pory Do tej pory tutaj wszystkie załogi miały okazję przeżyć, łowić. No i pożegnamy się z wami już na oficjalnym zakończeniu w dniu kolejnym, czyli w dniu jutrzejszym.